Cześć, tu Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym, 12. odcinku z mojego ponownego przechodzenia gry Rise of the Tomb Raider z moją ulubioną, najładniejszą Larą. W kontekście porównując do innych gier z serii. Więc w poprzednim odcinku tutaj właśnie skończyliśmy kwestię misji Baba Jaga. Mamy właśnie ten łuk, który chyba teraz mam. To jest szept, nie szept. W sumie nie wiem, jak się nazywa. To jest zaklinacz snów. I zatrute strzały są nasycone pyłkiem wiedźmy, przez co nie będą, przynajmniej od razu, bo nie jestem tego pewny, przeciwnicy nie będą albo ginąć w ogóle, albo nie będą przynajmniej od razu ginąć, tylko będzie kwestia, że będą mieli halucynacje i tak dalej. Ale pewnie teraz możecie się zastanawiać, czemu ja tutaj wracam, no więc wydaje mi się, że może być tutaj dość dużo dodatkowych pierdół. Złowroga Dolina. To jest niemożliwe, że w tym jednym miejscu zostało jeszcze tyle zestawów survival. Kurde. Nie ma tutaj nigdzie mapy skarbów? Ej, jak się nazywałaś? Nadia. Nadia. Jakaś mapa skarbów może nie ma. Nie wiem, co za przejście. Tu mamy wejście jakieś na górę. Nie będzie żadnych przeciwników, no bo oczywiście to nie byli prawdziwi przeciwnicy. What? A, to sobie... O! A, czyli nam się po prostu wydawało, że one były albo ich nie było. A ogólnie to miejsce ma związek z prorokiem, tylko zostało troszeczkę przebudowane przez nią. Dobrze to rozumiem? Nie wiem. Zacznijmy od dolnych poziomów. Pewnie wam większość tego wytnę. A, tutaj bym chyba wyszedł do góry. No właśnie.
Tu coś jest. A? Jest schowany papier. Ale rosyjski poszedł do góry, super. Kontrola. Co? Sny w chatce wiedźmy. Wiedźma przejmuje kontrolę nad doliną. Ta dolina należy do mnie. Podlewałam ziemię i pielęgnowałam cudowne kwiaty. Nikt tu nie wejdzie, nikt stąd się nie wydostanie. Nie będę dłużej tolerować zewnętrznego świata, wreszcie to ja sprawuję tu władzę. Okej, czyli troszeczkę jej zaczęło odbijać. Przynajmniej ja to tak rozumiem. Auć. Miałem zacząć od dołu, więc tutaj jest zjazd. Okej, nie jestem do końca pewien, co się stało. A, nie mam te... O kurde, naprawdę? Nie mogę nawet tutaj ogarnąć wszystkiego, ponieważ nie mam tej mechaniki jeszcze. Nie mam tej mechaniki, że rzucam... O, ale szkoda. Powiem wam, że jestem aż zaskoczony, że coś takiego tutaj też jest. Ale dziwnie. Czy ja stąd przed chwilą nie zjechałem na dół, żeby właśnie tam pójść? Brawo. Z tego, co mi się wydaje, to żeby się dostać w różne miejsca tutaj inne, dodatkowe, tak jak na przykład tam, czy gdzieś, to potrzeba to jakoś rozgryźć. Więc skoro i tak nie jestem w stanie tutaj wszystkiego ogarnąć, co to jest? O! Okej. O! O! A to ciekawe. Czy to jest mapa skarbów? Tak! I mam wszystko teraz tutaj oznaczone. Nie wiem, co to jest. Mamy wszystkie pozostałe dokumenty. Super. Nie zmienia... Co to było? Nie zmienia to... A, tutaj byłem.
Nie zmienia to aż tak dużo, no bo nie da się tego ogarnąć wszystkiego. Aha. Dobra, wiecie co, walić to. Jeśli mi się będzie chciało, wrócę się tu kiedyś. A na razie zostawmy to w spokoju. Nie tędy. Zostawmy to na razie w spokoju. I wróćmy do miejsca, wokół którego i tak się już kręcimy od dawna. Czyli oczywiście do... W sumie to chodźmy do tego obozu obok sklepu. Nie wiem, jak dużo mam monet, znaczy mogę to sprawdzić. Ale nie wiem, jak dużo mam w kontekście do cen, bo już nie pamiętam ich. A mógłbym ogarnąć i kupić sobie narzędzia rzemieślnicze. Ile ja mam? 92. Czy to wystarczy na te narzędzia?
Ej, miło cię znowu widzieć. Jeśli znalazłaś więcej złota, mam dla ciebie sprzęt.
Narzędzia rzemieślnicze.
Zdaje się, że jeszcze o nas nie wiedzą, ale bądź dyskretna, dobra?
Chciałbym wyciągarkę i ona jest dość tania. Narzędzia rzemieślnicze to jest 175. Pogięło cię, człowieku. Tego ciągle nie mam jeszcze, tych specjalnych tych. Ale z tego co pamiętam, to my się tutaj wrócimy jeszcze kiedyś raz, kiedy Johna... Co to jest? A, już wiem co to jest. Kiedy Johna zostanie w cudzysłowie porwany. Jesus. No dobra, chciałbym w dzisiejszym odcinku już ogarnąć kwestię tego miejsca, przynajmniej na razie tak. Znaczy na razie. Chciałbym już ogarnąć jeszcze jakieś pojedyncze pierdółki tutaj i już to zostawić. I już to skończyć, wracać do głównej misji, przejść przez tę hutę i udać się z Jacobem do... No do tej wioski, tak? Chyba. Nie wiem, najpierw tę misję, a potem jeśli czasu mi zostanie, to jeszcze może jakieś te skrzynie ze złotem i tak dalej poszukam.
Lara, potrzebuję twoich zdolności, jeśli masz chwilę.
No mam.
W czym tkwi problem?
Czekałem na ptaka posłańca ze sprawozdaniem dotyczącym ruchów najeźdźców. Musimy zawsze wyprzedzać ich o krok.
Ale cholerne ptaszysko zgubiło się przez wieżę radiową. Cokolwiek to żelastwo nadaje, zdaje się dezorientować go. Człowiek, który zebrał informację, zginął w akcji. Musimy przechwycić ten komunikat, aby jego ofiara nie poszła na marne. Wiem, że potrafisz wytropić tę wronę równie łatwo, co nasi myśliwi. Pomożesz nam?
Dławik do strzelby, której nie mam. Okej.
Zrobię co w mojej mocy.
Będę wdzięczny.
Okej. Okej. Tak mi się właśnie wydawało, że jedna misja tutaj będzie dotyczyła ptoka jakiegoś. Nie pamiętałem w jakim stopniu, ale... To tyle? Już? To było to? Ja myślałem, że muszę wejść tam na górę, wyłączyć może jakiś przekaźnik, żeby ptak na przykład nie był zdezorientowany.
Znalazłaś ptaka? Potrzebujemy tych komunikatów.
W końcu znalazłam twojego ptaka. Oto komunikat, który miał ze sobą.
Tak. Dokładnie to, czego potrzebujemy. Linie zaopatrzeniowe, trasy patroli. Przygotujemy zasadzkę. Jesteśmy twoimi dłużnikami, Laro. Wszyscy.
Nie pamiętam, kiedy miałem ostatni raz tak krótką i tak małą liczbę misję poboczną. Wow! Okej. To mamy misję poboczną jeszcze od tamtych w tamtej jaskini. Co oni się tam schowali. Poza tym chyba ten, jak to się nazywało, monolit możemy wyczytać.
Składnia jest dość nieporadna. To chyba wskazówki, jak dotrzeć do miejsca, w którym coś ukryto.
Odkryto skrzynię. Kolejne skrzynie jest ze złotem. Ajajaj, nieźle. Złote monety. 7. No to miałem... Mam 99, a na te narzędzia rzemieślnicze potrzebne jest 175.
Czyli musiałbym zdobyć jeszcze 10 takich skrzyń po 7.
Najeźdźcy zajęli większość wschodniej doliny. Musimy powstrzymać ich przed dalszą ekspansją.
Witaj.
Siema.
Chcę pomóc. Co mogę zrobić?
W pierwszej kolejności musimy dowiedzieć się wszystkiego na temat najeźdźców. Potrzebujemy informacji, które możesz zdobyć w starym więzieniu. Nie będę kłamał, będzie niebezpiecznie, ale te informacje są warte ryzyka. Pomożesz nam?
Co dostanę? Tłumik do karabinu tym razem. Okej.
Pójdę tam, gdy tylko będę mogła.
Będę tu czekał. Jeszcze jedno.
Zwiad w gułagu. O, tutaj. Okej. Okej. Okej.
Dziękuję.
Niech będzie. To jest tam. I tak się przeniosę chyba obozem, żeby to ogarnąć i nie iść. To jest na dole? Nie, to jest za wieżą ciśnień? Za wieżą ciśnień. No, już widać, świeci się. Błyszczy się. Super. 7, czyli mam 106. Dobra, na razie walić to. Chodźmy do obozu, przenieść się tam na górę, bo nie chce mi się tam iść na pieszo. <laughs> A że gra w miarę szybko to ładuje i mam szybki dysk i wszystko, no to... Zresztą to jest też ten sam obszar, więc powinno być w sumie jeszcze szybciej, no bo jedyne co, to musimy nas przenieść tam. Raczej mi się wydaje, że wszystko jest wyrenderowane. Czekajcie.
Znalazłaś więcej złotych monet?
Tak, ale...
Chyba zaczynają nabierać podejrzań.
No weź mnie nawet nie denerwuj.
Będę musiał szybko zniknąć.
No i... <laughs> Może będę musiał szybko zniknąć. No to jak w jakim takim Ha. Czyli muszę się przenieść obozem do obozu. Okej.
Jesteś nowy w dolinie, prawda?
O!
Tak, przyjechałem ostatnim transportem. Słyszałem, że będą kolejne.
Gromadzą tu sporo ludzi. Zdaje się, że zaplanowali coś naprawdę dużego.
Hej, nie mówiłeś, że Pickett będzie na tej akcji.
Tak myślałem, ale podobno był z Konstantinem w Syrii.
O kurwa. Przykro mi.
Widziałeś te ciała powieszone w kopalniach?
No, słyszałem, że były ubrane w sowieckie mundury.
Okej, mamy chociaż jednego.
Jesteśmy pod ostrzałem! Pilnujcie jej! Ogień kryjący! Jesteśmy pod ostrzałem! Strzela do mnie!
Oh shit! <laughs> Tak mi się właśnie wydawało, że to beczka, ale jak tak zadrgała, mówię, zaraz, co to jest? Miałem ich zabić, co nie? O! O, to była jedna z rzeczy. <laughs> Okej. Jedna jest gdzieś tu. Zaraz prawa. Gdzieś tam? Ale to chyba już po przejściu. Okej, jest druga rzecz. Czyli jeszcze jedna rzecz. Czy jest w ogóle tutaj coś, co pominąłem? No jest zestaw survivalowy. No właśnie. Czy ja przypadkiem już nie jestem za daleko? Tak, ja się muszę wrócić w jakiś sposób. Nie łapę tego do końca. Nie jestem pewny jak, ani gdzie. A, czyli mogę się tędy wrócić. Dobra, ja po prostu uznałem, że nie.
Okej, jestem już blisko. To jest tutaj, w środku. O! Takie mała pierdółka. Okej, było znacznie prostsze niż myślałem. I w jakimś stopniu mam nadzieję, że to już będzie tyle. Że to wszystkie jakby misje, że oni już nie będą mieli kolejnych misji dla mnie. Chociaż znaczy nie mówię, że to jest złe, że tam mi się nie chce ich robić, ale po prostu tak wiadomo, misje poboczne są spoko, fajnie, ale też bez przesady, nie? Nie tu. No dobra, wróćmy tu, bo to będzie w sumie najbliżej. We boom. Co wy macie z tym ciągłym przypominaniem mi o sklepie z zapasami? Wiem. Wiem o nim, ale chcę kupić najdroższą rzecz jako pierwszą. To wtedy będę się lepiej czuł, bo będę wiedział, że każda następna jest tańsza.
Witaj z powrotem.
Chyba tego szukałeś.
Tak. To ułatwi nam przygotowanie kontrataku. Jesteśmy wdzięczni za twoją pomoc. Weź to i uważaj na siebie. W dolinie roi się od niebezpieczeństw.
Wiem. Jej, punkt umiejętności, mamy tłumik, misja, zwiad w Gułagu. Okej, i niby to jest koniec. Niby. Okej, no to jaka jest najbliższa, że jakaś pierdółka? Ten zestaw survivalowy. Co jest?
Jest coraz bliżej! Szyk patrolowy. Oczy dookoła głowy. Mamy towarzystwo! Intruz! Kryje się! Dorwijcie ją! Odsunąć się! Mam tu ostrzał!
Co? Jeszcze ktoś?
Ludzie Jacoba musieli tutaj pracować.
Gdzie on jest? Nie, nie wierzę, że gościu utknął, robiąc T-posing. Nie, nie. <laughs> Ale zawsze lepsze niż jakbym miał utknąć i nie miałbym do niego dostępu. <laughs> Nie, nie wierzę w to, gościu. <laughs> Kurde, jego model utknął, robiąc T-posing. Nice. To było... A, to jest tu. <laughs> Yeah, pitole, nie to. To, monety. <laughs> I chyba tutaj to jest. Te. Okej. Dzięki za monetki. Mamy jedne tu. I to jest w ogóle jakaś jaskinia, ale to jest chyba przed jaskinią. Czemu słychać wilki? Tamta jaskinia jest zamknięta. I tak. O, okej, przeskoczyliśmy jakoś. Kolejne jest gdzieś tam. W pobliżu jest egzotyczne zwierzę. Nie wierzę wam, bo już je zabiłem. A co to ma być? A co to ma być? Tylko muszę wleźć na górę jakoś. Czekajcie. A w ogóle te monety? O! Nie no, próbuję zbyt dużo rzeczy naraz mi przychodzi do głowy. O! O! Elementy pistoletu maszynowego. I tutaj też jest ta roślinka. Uuu.
Kurde, super. I jeszcze tutaj jest kolejna skrzynka i więcej drewna. A tam monety są tam gdzieś tam. Przepraszam. Aha, ja byłem tak blisko. Okej. Za nami widać tę hutę. Tam jest jakaś jaskinia jeszcze. Tam na dole? Jeny. Ale coś czuję, że z tymi jaskiniami też jest kwestia... Nie załatwiłem? Nie. Prosto w tyłek. Tutaj jest schowana skrzynka? Serio? To miałoby się zarwać, tylko jak? Okej. Takich rzeczy to ja nie pamiętałem w tej grze za cholerę. A w ogóle Lara powiedziała, że to byli radzieccy, czyli rozumiem, że co? Bunt i po prostu ich powiesili? Jako powiesili swoich strażników, czy to byli zdrajcy radzieccy? A, punkt umiejętności mam. Więcej amunicji przy trupach akurat mnie nie obchodzi. Znacznie mniejsze obrażenia od wrogiego ostrzału i ciosu wręcz. No myślę, że to jest spoko. Broń. Aha, to samo, czyli szybkostrzelność. No to myślę, że w sumie nie wiem. <laughs> W sumie na razie to zostawię. A żeby odblokować drugi poziom, potrzeba narzędzia rzemieślnicze. Potem narzędzia do modyfikacji i narzędzia do optymalizacji. Jeny. Straszne to jest.
No dobra, to w ten sposób uznajmy, że na tę chwilę... O, tam jest jeszcze jakaś skrzynka. I wydaje się, że raczej jest tam. Dobra, ja i tak tutaj kiedyś będę. Mam 127 monet i niech będzie. W sumie skrzyń z monetami to zostały mi jeszcze dwie. Ta jedna i jedna, której nie mam. A nie, tutaj jest. Przy wejściu do krypty jest druga i to będzie koniec monet w tym miejscu, czyli nawet jeśli oba mają po 7, to jest 14, czyli ja będę miał 41, 141 dokładniej mówiąc. Mogę oczywiście znajdować pewnie jakieś poboczne, plus jakieś tam różne kwestie. Dobra, zostawmy to, zostawmy to. W następnym odcinku kontynuuję już kwestię misji głównej. Wchodzimy tam na górę. Idziemy, żeby się spotkać z Jacobem wreszcie, bo chwilę mi to zajęło ogarnianie, bo wiadomo, wcześniej tych misji pobocznych, teraz, wcześniej, potem Baby Jagi, teraz kolejnych misji pobocznych, wszystko to trochę czasu to zajęło. W każdym razie, dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że był spoko, mam nadzieję, że się w miarę oglądało, mi się grało bardzo fajnie. Do usłyszenia za parę kilka dni w następnym odcinku i tyle, więc życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!